Hejo, hejo, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam was na daily vloga, łzawi mi już oko, więc zaraz zrywam chyba te rzęsy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak powstał ten makijaż walentynkowy, to zapraszam do live'a ostatniego, który odbył się no, parę dni temu. Także ostatni live na kanale to jest to Get Ready With Me walentynkowe. A jeżeli wam się nie chce całego live'a odtwarzać, to na ustach mam MAC Chili, bo to jest na pewno najważniejsze pytanie, co masz na ustach. Jest zimno, my właśnie wybieramy się na walentynki. Mam nadzieję, że się nie spóźnię, bo nie było miejsca na parkingu, musiałam trochę dalej zaparkować. Więc już lecę do Matiego, bo jak się spóźnimy, to będzie lipa. I lecimy na Afternoon Tea. Pierwszy raz w życiu. Poczuję się jak królowa Elżbieta. Także walentynki są dopiero jutro, ale my świętujemy dzisiaj. Także pokażę wam, zabiorę was ze sobą, potem sobie połazimy. Zmiana zmiana otoczenia.
Ciasta.
Idziemy właśnie do tego hotelu.
Zmiana otoczenia.
No bo się witałam w tym, na parkingu. Muszę wam pokazać outfit Matiego.
Czemu?
Bo wyglądasz super, całe na czarno. Proszę bardzo. All black. Ja zresztą się do niego dopasowałam. Tylko mam akcent czerwona szminka. Wykrakałam sobie, wiecie, bo na live mówiłam, że jest tak ciepło, że już można chodzić w samej bluzie, w samej marynarce. A dzisiaj co? Zimno. Więc zdecydowałam się na wełnianą sukienkę i czarny płaszcz. No i akcent na czerwone usta. Gotham Hotel. Trochę wygląda, jakby był nawiedzony. Jak taki nawiedzony zamek, spójrz.
No wiesz, to sam tego brzmi.
No. Chyba tu jest wejście od boku, chociaż... Jedziemy na szóste piętro. Mati się zastanawia, czy to jest Gotham Hotel z Batmana, ale raczej nie. Widzicie, był vibe bardziej parasolkowy. Tu my, ale nas nie będzie widać.
Pingwin z Batmana co miał parasolkę.
Tak?
No.
To by trzeba było poczytać. Bo podejrzewam, że ten hotel powstał dużo wcześniej niż Batman. Mogę się mylić. Szóste piętro, idziemy na lewo, na prawo. Ale mam ładny makijaż, girls.
Mhm.
Glow.
Boys.
Ale tu ładnie. Zobaczcie. Maszyny do pisania. Piękny budynek. Nie będę ludzi nagrywać, ale... Dobra, idę do Matiego.
Dobra, słuchajcie, to jest takie miejsce bardzo, więc się cieszę, że się wystroiliśmy. Mati nie tak robi siarę. Także zobaczymy, co tu jest. Co jest w ogóle... A wybór herbat, oh my god. A Mati chciał kawę. Ja mówię, słuchaj, no nie możesz brać kawy, jak jesteśmy na afternoon tea.
I tak wezmę kawę.
Ja sobie wezmę Earl Grey. Tutaj mascarpone. Aha, to jest chyba to, co my mamy. Nie wiem, zaraz się dowiemy, co my mamy. Cucumber, jalapeno, cream cheese and dill pickle. Coś dla ciebie, z tego się śmiałeś. Mati się śmiał, że królowa je kanapki z ogórkiem. Także zobaczymy. I do tego będą skonsy. Ej, myślę, że to jest super randka w porównaniu do Wagamami, na którą chciałam iść. Co nie?
No, wszystko się okaże, jak będzie smakować ta kanapka z ogórkiem.
Tutaj mamy... <laughs> Tutaj pani nam przyniosła herbatki, które możemy sobie powąchać i wybrać w takim, zobaczcie,
To jest ta pierwsza na liście.
kuferku. Ja wiem, co ja chcę. Ja chcę to jest rooibos, no. Mhm.
Pachnie trochę jak tytoń.
Jak perfumy tobacco vanilla.
Mhm.
Ja bym chciała po prostu Earl Greya, która jest raz, dwa, trzy, ja czwartą.
Ja sobie chyba wezmę... Ja będę pachniał. W sensie wąchał.
Rooibos chcesz? Aha, będziesz wąchał. To Mati koneser.
Kurde, powiem ci, że bardzo... Och, ale ładnie też pachnie miętowa.
Daj powąchać.
Chcesz spróbować?
Ale to porządna herbata, wszystko jest chyba angielskie.
Czyli... <laughs> Wprowadzane z
<laughs> Czyli sprowadzane niewolniczo.
Tak.
Kolonializacja.
Trzecia.
Nie kolonializacja, tak się mówi? Kolonizacja. Kolonizacja czy kolonializacja? Kolonizacja.
Colonization.
No ale po polsku.
Kolonizacja. Chyba kolonizacja. Można powiedzieć po prostu opresja. To jest ta chyba ginger.
Mhm. Słuchajcie, przyszły nasze herbatki. Mull Earl Grey, Mati ma rooibos. Zobaczcie, tutaj są jakieś cuda. <laughs> Tutaj są skonsy. A tutaj są te słynne kanapeczki. Także smacznego.
Królowej jest ulubiona kanapka tost posmarowany wodą.
Z pomidorem. Z czego zaczynasz? Ja zaczynam od tego, z kurczaka.
Ja zaczynam, kochanie, od tego, żeby sobie nalać herbatkę.
Okej. Ja zaczynam od tego.
Thank you.
O, wow. To ja też. Za mały stolik na to.
Wywal to.
O ja, ale pachnie. Pachnie kozacko.
No i oczywiście, kochani, jesteśmy w Anglii, więc musi być tutaj mleko.
Ja sobie nalałem sobie.
Jemy teraz łososia. Mati mówi, że to brytyjskie sushi. Jak ci smakuje?
Bardzo dobre.
Ja pierwszy raz w życiu jem łososia takiego.
To dlatego oni mają w Wielkiej Brytanii takie krzywe zęby, bo nie jedzą skórek z chleba.
Dobra. Słuchajcie, herbatka jest przepyszna. Co?
To smakuje jak coś, co ja bym zrobił, jak już nie było nic w lodówce z wyjątkiem mango chutney z poprzedniego dnia, jak zamówiliśmy indyjskiego takeawaya i coleslawa sprzed 2 dni, jak jedliśmy KFC.
To nie jest coleslaw, Mati, to jest ser.
Smakuje jak coleslaw.
Mati nie jest impressed, natomiast był oczarowany kanapką z ogórkiem.
Nie oczarowany, ale zaskoczony, że taka dobra.
A ja jestem zaskoczona łososiem, bo nie jestem rybna. Ale Mati mówi, że to jest najlepsza kawka, herbata, jaką pił.
Rewelacyjna herbata, bardzo mi smakuje. Chyba sobie kupię do domu.
O! Ja zabieram się za skonsa, ale tego, no nie wiem, Mati jest jak dla mnie to to jest za dużo słodkiego. Ja właśnie powiedziałam Matiemu, że ja bym wolała, żeby było więcej takich rzeczy. O, cieplutkie, cieplutkie skonsy. Pachną super, ale to jest dla ludzi, którzy kochają słodkie. No ale nie narzekam, nie narzekam, trzeba przeżyć. Ale to jest nasze śniadanie tak naprawdę.
Ja ci mówiłem, że mi się śniło dzisiaj, że królowa mnie prosiła, żebym jakiś prowadził event.
No, to pewnie dlatego.
Myślisz?
No.
Może, ale odmówiłem we śnie.
Mati sobie tyle herby nalał, że nie ma jak mleczka dolać. Jaki dżem, jak galaretka. Bardzo śmietana specjalna. Słuchajcie, update. Trochę mi pomadka się zjadła, ale spoko. Update jest taki, że zjadłam te kanapki i zjadłam skonsa. I mnie tak zamuliło, że już nie jestem w stanie jeść dalej. Mati atakuje bezę. Już musiał dać znać, jak smakuje.
A czemu sobie nie zjesz sama?
Bo ja jestem już zamulona.
Misiu.
Mati, nie dam rady, nie chcę słodkiego. Weźmiemy do domu, to sobie zjesz później. Zobaczymy. Przepiękna łazienka. Zobaczcie. Śliczna. Także myjemy rączki i spadamy. Patrzcie na te oksy. Wow. Ale za duże trochę. Przymierzymy sobie okularki. Tu takie.
To nie jest jeszcze to? Dokładnie. O wow. Jakieś dziwne awiatory Mati mi znalazł. Muchy.
Wyglądasz jak ten
<laughs> Mucha. Tutaj takie. Trochę tak.
Nie ma łyżeczki.
Uuu, w tych mi dobrze. Couple goals. Zobacz, jak ładnie wyglądam w tych.
Ładnie.
Te mi się podobają na Matim. Looking cute.
Wyglądam, jakbym nie szanował nikogo w koło.
Wow. Tutaj mi się kojarzy z jakimś stokiem narciarskim. <gasps> Too much. Mi się te podobają, ale są trochę za ciasne. Fajne, fajne, fajne. Tak mi się zdaje, że to te mierzyłam tam u pana i kosztowały u niego 190, tutaj 315.
A ja?
Looking cute. Fajne, duże.
Zrobisz mi zdjęcie ich?
Tak. Aha. <laughs> Muszę obrócić obiektyw. Fajne. No jeszcze mają swoje szelki ubrane. Ja właśnie, słuchajcie, wróciłam z baziulinkami. Chodź, Bunia! Bywaś, misiu. Chodź, kochanie. No, trzeba ściągnąć ci. Trzeba pieskom ściągnąć. No proszę. Także wróciliśmy właśnie ze spaceru. Wybiegały się pieski. Bunia szalała, Bazyl też poszalał. Podsumowując afternoon tea ogólnie, to uważam, że jest to fajna sprawa, żeby sobie spróbować. Także na przykład jeżeli odwiedzacie Londyn, odwiedzacie Wielką Brytanię i chcielibyście właśnie spróbować, nie wiem, jakichś takich rzeczy kultowych, no to myślę, że warto takiego angielskiego fish and chipsa zjeść. Warto właśnie Sunday roasta, English breakfast i to afternoon tea myślę, że też jest to fajna opcja, ale na przykład ja nie jadłam śniadania, bo myślałam właśnie, że to będzie moje śniadanie. Ja za bardzo nie lubię też słodkich śniadań, więc mnie to strasznie zamuliło, to już wam mówiłam. Także ja wolałabym to zjeść chyba po prostu po śniadaniu, parę godzin później, albo tak właśnie o godzinie po lunchu, tak około godzinie 17, coś takiego, a nie pierwsza rzecz, którą wiecie, jecie. Herbaty były przepyszne, ale no te kanapki były dobre, ale widzicie, to były kanapki. No i później te skonse, no i te ciasteczka, tak naprawdę z tych ciastek ani jednego nie zjadłam, wszystkie przywieźliśmy, w sensie ja swoją porcję przywiozłam, bo Mati swoje zjadł, a Mati jest smakoszem słodkiego i też go to zamuliło bardzo.
O tak, zwłaszcza ta czekoladowa, ten czekoladowy glut.
Taki Rocky Road trochę. No, więc przywieźliśmy, także zaraz wam może pokażę, zrobimy sobie jakiś test na żywo, może czegoś spróbuję.
Ogólnie myślę, że spoko opcja, ale na pewno nie jest to rzecz, którą... No misiu, masz całe pudełko zabawek. Na pewno nie jest to rzecz, którą na przykład chciałabym jeść raz na tydzień albo nawet raz na miesiąc. Także teraz byłam i podejrzewam, że kolejny raz pójdę, nie wiem, za rok <laughs> albo z kimś, albo jak znajdę 12 lat, albo jak znajdę na Grouponie jakiś deal, bo czasem właśnie mi się pojawiały takie deale na Afternoon Tea.
Za 12 lat.
Także może są jakieś fenomenalne miejsca, gdzie to jest naprawdę przepyszne. W sensie to było pyszne, to było dobre, ale wiecie, no po prostu nie mój vibe. Ale fajnie, że mogliśmy sobie skorzystać, fajnie spędziliśmy czas, tak właśnie romantycznie, walentynkowo. Później właśnie jak widzieliście, poszliśmy, szukaliśmy okularów dla Matiego, nie słonecznych, ale wszędzie były same przeciwsłoneczne, także pomierzyliśmy sobie. Nie kupiłam koniec końców żadnych okularów, też nie miałam w planie, ale lubimy sobie tak pomierzyć, zobaczyć, co w trawie piszczy. Bo oryginalnie docelowo kupiłabym i tak okulary u Pola, u tego, co kupowałam swoje, wiecie, te Doma Forda. Także, a może Matuś jutro do niego pojedziemy? Chcesz jechać?
No, moglibyśmy w sumie pojechać, jeżeli wyrobię się z pracą do, wiesz, południa.
No. Słuchajcie, jak widać złapał nas deszcz, ale poczyniłam zakupy. Bardzo, bardzo fajny pan na stoisku Diora. I przychodziłam i poszłam sobie powąchać znowu ten zapach Hypnotic Poison. Hypnotic Poison. Hypnotic Poison. Jeżeli znacie całą sagę i historię Dior Poison z Instagrama, to wiecie, o co chodzi, że po prostu powąchałam kogoś w galerii i mi się tak spodobał zapach, że musiałam się z dziewczyny zapytać, czym...
Zademonstruję. What's that smell? Can you tell me? Tak podeszłaś do nich?
Nie wiem, nie, powiedziałam excuse me.
<laughs> To tak brzmi mega creepy.
No wiem, ale szłam i tak łaziłam za nimi. W sensie nie wiedziałam, za kim łażę, ale okej.
Ja mam czasami takie wrażenie, że... Bo ty zrobiłaś też tak z tym typem w B&Q, który pachniał Dior Savage'em.
Tak, taki pan od kuchni w ogóle.
I dla mnie to było takie dziwne.
Że do niego podeszłam?
No, trochę tak. Bo no, to jest normalne, że ktoś pachnie ładnie i możesz się zapytać, ale moja pierwsza reakcja będzie taka, czy nie, ta osoba nie uznałaby cię za jakiegoś Hannibala czy coś.
No to jest komplement dla ludzi. No. Mnie często dziewczyny, no może nie często, ale czasem mnie pytają też, gdzie coś kupiłam na ulicy, albo jakie mam... Przecież ostatnio byliśmy w Virgin Express, to się mnie pani zapytała, czym pachnę. To miała missing person.
To prawda.
Już to było w niedzielę, także dla mnie to jest normalne.
Mnie się nigdy nikt nie pytał.
Ale czasem się wstydzę i na przykład szukam, widzę kurtkę i mi jest głupio i po prostu wiecie, już ta osoba przechodzi, już głupio wrócić, ale Dzióbka. No, także koniec końców spsikałam się tym Diorem Poisonem, w sensie tym Hypnotic Poison czerwonym, wodą toaletową, bo woda toaletowa ma inne nuty niż woda perfumowana, więc dziewczyny, jak chcecie spachnieć jak budyń waniliowy, to czerwony Dior Poison, Hypnotic Poison, pachnie jak budyń, ale woda toaletowa, bo ja mam, bo perfumowana śmierdzi, bo ma jeszcze jakiś anyż, co mi się nie podoba. A ja mam Dior Poison Girl, który bardziej właśnie pachniał jak trochę gofry i też jest ok, ale ten Hypnotic jest lepszy moim zdaniem dużo od tego Poison Girl. No ale okej. No i słuchajcie, najlepsze mandarynki z Marks & Spencer. O Boże, jakie pyszne. Maty, chcesz dziś spróbować?
Tak.
No to ho.
Rzuć mi.
No nie mam jak. Ewa, do celu, do brzegu. Stwierdziłam, że skorzystam z tego, że jestem stacjonarnie i zobaczę sobie ten podkład, kolory tego podkładu Dior Forever Matte. Bo u mnie w mieście nie było, byłam w innej części Manchesteru, też nie było, no i byłam w Selfridges i był ten Dior Matte Forever. Jak nie kojarzycie, to możecie się cofnąć do poprzedniego daily vloga albo jeszcze poprzedniego i tam właśnie, tam jak jest vlog z Ewelą, to tam chyba właśnie, nie, po tym vlogu z Sarą, nie wiem, kilka vlogów do tyłu testowałam Dior Forever, miałam próbkę i bardzo mi się dobrze sprawdził ten podkład, ale mam dwójkę i był za ciemny. No i się właśnie zastanawiałam, czy zamówić półtorej czy jedynkę. No i słuchajcie, dzisiaj kupiłam jedynkę. Bardzo fajny pan. Kupiłam, chciałam ten podkład, ale był taki fajny, bo myślałam, że zamówię sobie online, ale ten pan był taki fajny, że stwierdziłam, a kupię tutaj stacjonarnie. I tutaj wzięłam 1N i tu mi najpierw nałożył półtorej i mówi, o, to jest twój odcień. Ja mówię, niech pan poczeka, bo to zaraz zacznie ciemnieć. No i rzeczywiście trochę przyciemniej było ciemny, ale tutaj na szyi mi nałożył jedynkę, 1N i jedynka jest idealna. Także myślę, że może jeszcze przedłużę tego vloga do jutra i sobie nałożymy razem, żeby sprawdzić ten kolor. A jeżeli nie, no to na pewno dam wam znać i zobaczycie. Naolejowałam sobie włosy, jeszcze sobie dołożę może olej, albo umyję włosy dzisiaj wieczorem, albo jutro rano, ale tak. Taki dzisiaj był dzień. Siemanderko, w dniu kolejnym. Dzisiaj będziemy sobie testować, w sensie sprawdzać kolor tego podkładu, który widzieliście już w innym vlogu na kanale. I tak jak mówiłam wczoraj, 1N i zobaczymy, jak to będzie w lusterku, bo wiecie, jak jest niestety z tymi drogeryjnymi światłami. Mam nadzieję, że to będzie to. Pan jak mi nakładał, to nakładał mi takim pędzelkiem języczkowym, także zobaczymy, jak to się będzie nakładać.
Okej. No, czyż to będzie w końcu idealny kolor dla mnie? On tu jakoś tak nakładał właśnie. Jeny, ja od lat nie używałam takiego podkładu. Nie, podkładu, pędzla do podkładu. No kolor jest idealny. Jeżeli chodzi o kolor. Zobaczcie. Chyba nigdy nie miałam tak dobrze dobranego koloru podkładu. Nie nałożyłam żadnej bazy, co prawda. O wow. Ale kolor. O sztos. Ja mam dużo podkładów, które są właśnie albo za ciemne, albo za jasne, albo za różowe, albo za żółte. A ten jest... Tak się wtapia w moją szyję. A, jak nikt inny się wtapia w moją szyję. O, fajnie, ale nie lubię takiego pędzla, więc zaraz sobie <laughs> będę musiała się przerzucić na inny pędzel. Ale sobie tą pierwszą warstwę tak nałożę. No jest to 1 do 1 do mojej szyi. Jestem bardzo zadowolona, dziewczyny, bardzo. Dobra, to podokładam sobie go, rozblenduję. Wrócę już z gotowym makijażem i powiem wam, co dzisiaj robimy. Wracam z gotowym makijażem. Mój dzienniak, ale zobaczcie, no super kolor. Jeżeli chodzi o to, co mam na ustach, to jest to Kiko 131. Ta taka podwójna, ciemniejsza, bo mam dwie. Także jeszcze troszkę się błyszczy, bo dopiero zastyga, ale nałożę sobie jeszcze olejek na włosy. Davines. Zobaczcie, takie jest jego zużycie, jest bardzo wydajny. Mam go od kwietnia? Tak mi się zdaje. I we włosy sobie tutaj wciskam. Zaraz sobie umyję dłonie, żeby sobie, wiecie, grzywki nie zatłuścić, bo niestety z tymi olejkami jest tak, że jak się za wysoko je nałożę, to już jest lipa. Założę sobie coś na uszy, może założę sobie dzisiaj klipsy, miałam je nakładać ostatnio, ale będzie na szybko. To są klipsy jakieś vintage z Charity Shopa. Takie półkółeczka. Ciekawe, czy je zgubię, ale już je miałam nieraz i ich nie zgubiłam, więc mam nadzieję, że dzisiaj też nie zgubię. Plan na dzisiaj jest taki, że chyba jedziemy do tego pana optyka, okulisty? Optyka, on nie jest okulisty, optyka. Do tego pana Pola, u którego kupiłam moje okulary, bo Mati właśnie potrzebuje nowe oprawki, bo jego już są w opłakanym stanie. Więc byliśmy właśnie w Vision Express, takie jedne fajne metalowe nam wpadły w oko, ale stwierdziliśmy, że szukamy dalej. Mati ma jedne konkretne na oku, ale nigdzie ich nie ma, więc może u Pola będą, bo on ma naprawdę bardzo fajny wybór tych okularów. A ja sobie poprzymierzam jakieś przeciwsłoneczne, także zabieram płaszcz. Pada dzisiaj, więc niepotrzebnie się w ogóle czesałam, ale no trudno.
But that's a really good style, yeah.
Slightly too narrow.
But these are really nice as well.
Yeah, but something in a very similar style.
No, trochę za wąskie.
No, za wąskie tutaj.
Także sobie mierzymy. Przymierz jeszcze raz te Ray-Bany. How do you feel?
They feel quite alright.
What was your hotel called? Wow, it's beautiful. The one I've chose is very much like this. Yeah, that one.
Oh, that's nice too. Yeah, maybe Mati can try them.
Go and have a look this side, because there's loads of stuff to have a look at.
Do you like them, Mati?
They're quite nice. I'm still not 100% convinced.
Too narrow.
No. Just looking for that frame. I think it might have gone though, that Tom Ford.
But they're okay, but I think they're missing the bar here. <laughs> Słuchajcie, niby taki mały salonik, ale jest taki duży wybór okularów.
Nie ubrałem takich nigdy.
<laughs> Fajny. Oh my god, panata. Takie są oryginalne ma te okulary, nie? Nie takie na jedno kopyto. Oh my god.
Czuję się, jakbym był w Queer Eye.
W przyszłości. No, trochę tak. Fajne. Ale tamte fajniejsze.
Ale turtle.
A pokaż te. A te? Już mierzyłeś?
Nie, tak, ale chyba inne.
Fajne. Pokaż się z przodu. Takie zwykłe, no.
Mr. Potter.
No.
Ich jakoś dobrze.
No nie są idealne, trochę są rzeczywiście za małe, ale spoko.
I tutaj w ogóle są szerokie, a tu są takie małe.
No. No.
Więc to mi nie pasowało. Jakby tu mówię, że jakiś symbol czy coś.
No. No. We wszystkim pięknie wyglądasz, kochanie. Będziemy testować truskawki, w sensie już testowaliśmy je w sklepie. Mati, pokaż swoje nowe okulary. Piękne! Matching, matching!
Uwaga, otwórz buzię.
Smakują jak niebo. Przepyszne. Ciemna gorzka czekolada i świeże truskawki.
Ale dobra.
Pycha! Ty! Wróciłabym po drugą paczkę. Mam pełno czekolady za zębami, ale one są 1000 razy smaczniejsze od jakichkolwiek słodyczy. Takich batonów. Jesus.
No, jest to klasa.
Na pewno do takiego sklepu nie można jechać, jak się jest głodnym. Bo tam są dosłownie kilogramowe paczki chipsów, ale nie daliśmy się zwieść. Kupiliśmy sobie truskawki.
Co?
W sumie jak sobie pomyślisz, to nie zrobiliśmy jakichś mega głupich zakupów.
No nie, na szczęście. Dobra, wracamy na chatę, zrobię wam holiks.
Mogliśmy kupić ten 5 litrów tego mydła, to byśmy mieli.
5 litrów mydła Carexa, 11 funtów. Siemanderko, wracam z haulem. W tle Thermomix, bo robię marchewkę z groszkiem. Ogólnie moim zdaniem najlepsza marchewka z groszkiem jest właśnie w Thermomixie, ale ja daję mniej rzeczy, w sensie tam jest chyba 60 gramów masła, ja zawsze daję 20, a nie wiem, uważam, że nie jest potrzebne, ale na pewno jak się da 60, to jest smaczniejsze, ale będę robić też, mam już zrobione mielone, tylko takie zgrillowane, niesmażone, więc to sobie zjemy z młodymi ziemniaczkami, pokażę wam te truskawki z Costco. Naprawdę to jest jedna z lepszych rzeczy. Czekajcie, zjem sobie. Boże. Jakbym tylko miała bliżej. Ale to jest na bank tylko to jest na bank tylko walentynkowa oferta, ale mega. Maty mówi, żebyśmy się całkiem przerzucili na zakupy w Costco, ale nie uważam, żeby to był dobry pomysł. Natomiast dużo rzeczy naprawdę warto kupić. Także między innymi pokażę wam, co kupiłam. Kupiłam sopocką, taką ogromną, też ją kiedyś też kupiłam. Bardzo ładny kawałek, więc podzielę ją i sobie chyba zamrożę. A tylko muszę ja już ją chyba mroziłam, także z Krakusa. Wzięłam sobie kawę rozpuszczalną na spróbowanie, Kenko. Ona chyba kosztowała 12 funtów, kilogram, słuchajcie. Kilogram czy pół kilo? Kilogram. Coś takiego. Wzięłam też marka Rio Mare, sałatka z tuńczyka meksykańska. Ja to bardzo lubię, ale z innej marki. John West chyba i to jest właśnie tuńczyk, czerwona fasola, kukurydza, taka właśnie sałatka. I na przykład na kolację albo na śniadanie, jak nie mam pomysłu, a mam ochotę na tuńczyka, to lubię sobie to zjeść. Także to też było chyba tutaj kosztowało to chyba 5 coś. Są 4. I wzięłam również, miałam ochotę, słuchajcie, bo czasem mnie bierze na gorącą czekoladę. Nie mam gorącej czekolady w domu. Tak wiecie, mam ochotę na coś słodkiego, ale nie za bardzo chcę słodycze. Tylko właśnie tak sobie gorącą czekoladę łyknąć. No i tutaj za 5 coś wzięłam takie dwie gorące czekolady. Jedną dam komuś w prezencie, może Ani fokusowanej, bo będę do niej jechać. Czekajcie, zaraz wracam. Na czym to ja skończyłam? Skończyłam na tej gorącej czekoladzie, także Anusia, jak oglądasz, to ci przywiozę jedną. I dla Matiego kawa bezkofeinowa, żeby w ciągu dnia nie pił 10 kaw. Tylko jedną, dwie, a reszta to bezkofeinowe. Mam tutaj marchewkę z groszkiem termomiksową.
Staram się nie ciamkać dla wszystkich, co mają mizofonię. Pycha. Mielony z indyka, które były robione na grillu, także bez panierki. I młode ziemniaczki. Także taki obiados. Walentynkowy vibe. Dobra, wszyscy się tuką. Bawcie się dobrze. Kochamy was.
Moim darem dla Ewci jest to, że mam ładne okulary i ładnie wyglądam.
Tak.
Tak?
Tak.
Wesołych walentynek wszystkim. A to będzie już po walentynkach.
Pa!
Następne to będzie jakiś dzień narciarza.
Tak. Dzień Kobiet.
Trzymajcie się.
Pa!